Na YouTubie i Instagramie wszystko wydaje się idealne. Widzimy tylko najlepsze zdjęcia. Podążamy za profesjonalnymi fotografami na drugi koniec świata, żeby przyglądać się, jak bez wysiłku wykonują kolejną udaną serię zdjęć i zadajemy sobie pytanie, dlaczego mi to tak nie wychodzi? Dlaczego często wracam do domu z ujęciami, z których nie jestem zadowolony? Albo nawet wracam w ogóle z całkiem pustą kartą. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak naprawdę wygląda fotografia za kulisami. Zaczynamy. Cześć. Ja mam na imię Przemek, a fotografią zajmuję się już od kilkunastu lat. I na tym kanale dzielę się swoimi doświadczeniami oraz staram się pomagać Wam tworzyć jeszcze lepsze i ciekawsze ujęcia. Znajdziecie u mnie poradniki i ciekawostki dotyczące fotografii, a także zobaczycie, jak sam stosuję swoją wiedzę w praktyce. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Czasem słyszymy od profesjonalnych fotografów, że oni też zmagają się z tymi samymi problemami, co początkujący. I choć to brzmi pocieszająco, warto spojrzeć na to z dystansem, bo umówmy się, zupełnie czym innym jest zaczynać z aparatem za, nie wiem, dwa tysiące złotych bez doświadczenia, a czym innym pracować na sprzęcie za czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy z dziesięcioma latami praktyki na koncie. To nie znaczy, że profesjonaliści nie mają wyzwań, mają i to często bardzo wymagające. Ale to są inne problemy wynikające z innego etapu rozwoju. Ja sam uczę się na własnych błędach i dobrze wiem, jak wygląda frustracja, gdy coś nie wychodzi na początku drogi. Dlatego uważam, że warto mówić o tej różnicy uczciwie, bez umniejszania komukolwiek. Na szczęście są też tacy profesjonaliści, którzy naprawdę potrafią wejść w skórę początkujących, bo pamiętają, jak to było, gdy sami stawiali pierwsze kroki. I takich głosów warto słuchać zdecydowanie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Profesjonaliści pokazują w sieci głównie swoje najlepsze zdjęcia. Te dopracowane, ostre, efektowne. Ale to nie znaczy, że każde ich ujęcie takie jest. Oni też robią zdjęcia, które są nieostre, poruszone albo po prostu nijakie. Różnica polega na tym, że potrafią te błędy szybciej rozpoznać i częściej im zapobiegać. Ale walka o dobre zdjęcie toczy się na każdym poziomie zaawansowania. Na moim kanale znajdziesz kilka odcinków, w których dokładnie opowiadam o tym, jak zminimalizować problem nieostrych czy rozmytych zdjęć. Bo wiem, jak bardzo potrafi to frustrować na początku drogi. Sam przez to przechodziłem i nie uważam, że to coś, czego trzeba się wstydzić. Ważne, żeby próbować zrozumieć, dlaczego coś nie wyszło i wyciągać z tego lekcje. Kolejna rzecz, która potrafi pogrzebać nawet dobrze zapowiadającą się sesję, to zbyt słabe przygotowanie. Miałem już takie sytuacje, że wszystko wydawało się dopięte. Dobra miejscówka, właściwy sprzęt, wiedziałem, gdzie usiąść, jak się zamaskować, ale olałem dokładne sprawdzanie pogody. Albo zobaczyłem tylko ogólną prognozę i zadowolony pojechałem w teren. A na miejscu okazywało się, że światło jest tragiczne. Płaskie, bez kontrastu.
Albo słońce wychodziło z zupełnie innej strony, niż się tego spodziewałem. Czasem zaczynało kropić, mimo że miało być bez opadów. I nagle cała zasiadka robiła się bez sensu. Sprzęt gotowy, człowiek zmotywowany, a warunki nie do pracy. Strata czasu. Ale takie rzeczy się zdarzają. Dla wielu osób fotografia to tylko hobby, coś przy okazji spaceru, rodzinnego wypadu albo weekendowego wypoczynku. Ale jeśli ktoś naprawdę wsiąknie w temat, to zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. To już nie są tylko niedzielne przechadzki z aparatem, bo nagle okazuje się, że robisz całodniowe wyprawy. I to nie po to, żeby zrobić zdjęcie, tylko żeby sprawdzić, czy da się gdzieś zrobić zdjęcie za tydzień. A to oznacza, że zaczynasz planować dni wolne nie pod kątem odpoczynku czy spotkań ze znajomymi, tylko pod kątem zachmurzenia, kierunku wiatru i tego, czy zwierzęta się dziś może pokażą. Czasem nie zauważasz, jak wiele rzeczy odsuwasz na bok. Domowe obowiązki, zaległe telefony, nawet głupie zakupy. Wszystko po to, żeby złapać ten jeden moment, który może się nigdy nie powtórzyć. I co najlepsze, robisz to świadomie, bo w pewnym momencie to nie jest już tylko o zdjęciach, to jest o byciu w tym miejscu, w tym czasie. I o tym, że chcesz być tam jeszcze raz, tylko lepiej przygotowany i z aparatem gotowym do strzału. Więc przypominam, te idealne portfolia, feedy na Instagramie, Facebooku, to wszystko ma swoją cenę. I jasne, siedzenie w terenie jest przyjemne, ale często brakuje przez to czasu na całą resztę. Opowiem Wam teraz jedną historię z terenu, która do dziś wywołuje u mnie mieszankę śmiechu i lekkiego wstydu. To był dzień, do którego przygotowywałem się naprawdę porządnie. Celem był Puszczyk Uralski. Wiedziałem, że mam go w konkretnym rewirze w Beskidach, więc zorganizowałem sobie cały dzień. Plecak spakowany jak trzeba, maskowanie, statyw, krzesełko, kawa, jakieś zapasowe baterie, ciuchy na zmianę. No, wszystko jak z podręcznika. Prognoza sprawdzona, miejscówka ogarnięta, podejście lekko oblodzone, ale do zrobienia. Wchodzę na szczyt, słońce jeszcze nisko, idealne światło, rozkładam się powoli z taką satysfakcją, że wszystko gra. Siadam, wyciągam aparat, podpinam obiektyw i w tym momencie mózg mi zamiera. Otwieram slot na kartę, zaglądam do kieszonki z akcesoriami, a tam nic, kompletnie zero. I słuchajcie, nie to, że zapomniałem jednej karty pamięci, nie wziąłem ani jednej, żadnej, zero. A miałem ich w domu z dziesięć, porządnie posegregowanych, wyczyszczonych do zera i gotowych, tylko że wszystkie zostały na biurku. Więc siedzę sobie jak ten pajac, zmęczony, obolały, ale zupełnie niegotowy na spotkanie z puszczykiem, bez możliwości zrobienia jakiegokolwiek zdjęcia. I wiecie co? Oczywiście, że ptak się pokazał. Usiadł niedaleko, bokiem, w pięknym świetle. Patrzy na mnie, ja patrzę na niego, tylko że ja zamiast robić zdjęcia, w rękach trzymam bezużyteczny kawałek plastiku z przyciskiem spustu migawki, który po naciśnięciu nie robi nic. No, taki klasyk. Zamieńcie sobie kartę pamięci na baterię albo coś równie ważnego i niech pierwszy podniesie rękę ten, kto nigdy nie był w podobnej sytuacji. W ogóle to dajcie znać w komentarzu, jakie podobne sytuacje Wam się wydarzyły podczas takich pozornie dobrze zorganizowanych sesji.
Jest jeszcze jedna trudność, która zdarza się regularnie, nawet tym bardziej doświadczonym. Znajoma sytuacja. Rozkładamy norkę albo namiot, kładziemy się plackiem na ziemi, żeby złapać taką idealną, niską perspektywę. Odgarniamy wszystkie gałęzie, liście, patyki sprzed obiektywu. I teraz ta część, która potrafi wytrącić z równowagi nawet mnicha, czyli zakładanie siatki maskującej. Bo to nie jest tak, że po prostu się nią przykrywasz. Trzeba ją rozłożyć tak, żeby nie zaczepiała o buty, bo jak przy każdym ruchu pięty będziesz sobie ściągać, zostaniesz szału kilka razy podczas sesji. No i nie można zapomnieć, że trzeba zostawić też luz na łokcie, bo jak przy podnoszeniu aparatu coś zacznie cię blokować, to albo się odsłonisz, albo spłoszysz wszystko dookoła. Czasami mam wrażenie, że rozłożenie namiotu byłoby szybsze i mniej stresujące niż ta cała operacja z siatką. Kiedy już leżysz tam, jak ninja, sięgasz po aparat, składasz się do zdjęcia i wtedy widzisz jedno źdźbło trawy, które zostało dokładnie na linii ostrości i oczywiście autofokus uparcie łapie właśnie to. I masz dwie opcje: albo wyjść, poprawić ręką, znowu składać wszystko od nowa, co często oznacza totalne przekreślenie całej sesji, albo leżeć i kombinować, próbować ustawić ostrość gdzieś na bok, tylko po to, żeby to źdźbło trawy nie wchodziło ci w kadr. Teraz będzie naprawdę cenna podpowiedź, szczególnie dla tych, którzy fotografują ptaki. Często widzimy w internecie zdjęcia z bliska, piękne, ostre, takie intymne wręcz ujęcia, do których dołączona jest jakaś wzruszająca historia o więzi między fotografem a danym gatunkiem. I jasne, czasem taka relacja rzeczywiście powstaje, ale trzeba powiedzieć sobie wprost. Większość ptaków, zwłaszcza tych dzikich, jest po prostu płochliwa. To znaczy, jak tylko zobaczą lub wyczują człowieka, to odlatują i tyle. I można siedzieć w krzakach pół dnia i tak nic nie podejdzie. Ale bardzo rzadko i być może tylko w bardzo konkretnych warunkach zdarzy się coś na odwrót. Trafia się osobnik, często młody albo ciekawski, który zamiast uciekać, zaczyna podchodzić do nas. Zamiast odlatywać, zaczyna iść dokładnie w twoim kierunku. I to jest ten moment, w którym zdjęcia robią się same. Nie trzeba długich ogniskowych, kombinowania z maskowaniem, ani leżenia w błocie godzinami. Po prostu siedzisz, nie ruszasz się, a ptak zbliża się sam, jakby chciał zapozować. I to są jedne z najbardziej efektownych, ale paradoksalnie też najłatwiejszych ujęć. Tylko że w gotowym zdjęciu nikt nie widzi, że to nie była walka o kadr, tylko zwykły łut szczęścia. Jeśli zastanawiacie się, jak to jest, że niektórzy fotografowie mają tak dużo bliskich ujęć dzikich zwierząt, to odpowiedź zazwyczaj jest prosta. Lata doświadczenia, dobre maskowanie, znajomość terenu, cierpliwość, przygotowanie, czyli dokładnie to, o czym Wam tutaj regularnie opowiadam na tym kanale. Ale czasami, bardzo rzadko, to po prostu duży krop.
Bywa i tak oczywiście w większości przypadków, jeśli zwierzę jest bardzo małe w kadrze, to po przycięciu nie uda się zachować wystarczająco dużo detalu, żeby udawać, że byliśmy metr od niego. Ale można dać sobie większą szansę, żeby to zdjęcie dało się przyciąć bez bólu. Jak? Duża ilość światła, bo wtedy zdjęcia wychodzą ostrzejsze, więcej megapikseli w aparacie. Wiadomo, jest z czego ciąć. Lepszy obiektyw o wyższej rozdzielczości, czasem też dobra obróbka i mądrze użyte oprogramowanie do wyostrzania mogą zrobić różnicę. A jak finalnie wrzucamy to na ekran telefonu, który wybacza sporo niedoskonałości, to już naprawdę można osiągnąć bardzo przyzwoity efekt. Ale pamiętajcie jedno, dobry fotograf potrafi podejść blisko niezauważony. I mówiąc podejść, nie mam na myśli ganiania za zwierzęciem z aparatem, tylko dobrą zasiadkę. Bo tu nie chodzi o to, żeby zbliżyć się fizycznie, tylko żeby stworzyć taką sytuację, w której to zwierzę samo zdecyduje się podejść do nas, nie widząc nas. Jednym z potężnych narzędzi, które mamy dziś do dyspozycji, jest oczywiście edycja zdjęć. I mam na kanale cały osobny materiał poświęcony obróbce i tej niekończącej się debacie, czy warto, czy wypada, gdzie jest granica. Dziś nie będę się w to zagłębiać, ale warto wspomnieć o czymś, co dzieje się coraz częściej. Konta pełne zdjęć, które w całości powstały przy użyciu A I. I nie mam tu na myśli takiej delikatnej edycji, ale kompletnie wygenerowane sceny, idealne sarny, idealne światło, idealna kompozycja jak z bajki. Tylko że to jest bajka i czasem widać dopiero po komentarzach, w których ludzie demaskują takie obrazy. Zwracajcie na to uwagę, bo te zdjęcia często wyglądają zbyt dobrze, żeby były prawdziwe. Z drugiej strony jest też mniej inwazyjna strona edycji. Największe konkursy fotograficzne często w regulaminie wyraźnie zaznaczają, że nie wolno startować ze zdjęciami, w których usunięto całe elementy. Na przykład drzewo, gałęzie czy fragment tła. I to ma sens, bo chodzi o zachowanie autentyczności, ale na Instagramie możemy wrzucać co chcemy. I ja sam czasem usuwam jakieś drobiazgi, które psują odbiór. Jakiś listek, który przypadkiem wleciał w kadr, pyłek na wodzie, owad, który pojawił się dokładnie tam, gdzie nie miał się pojawić. Dla mnie fotografia to jest taka wizja artystyczna. Chcę, żeby zdjęcie było możliwie wolne od rozproszeń, a przy tym przyjemne dla oka. Ma być po prostu ładne. I jeśli mogę to osiągnąć usunięciem jakiegoś małego detalu, to czasem to robię, bo wiem, co chciałem pokazać. I nie pozwalam, żeby jakiś przypadkowy listek to przykrył. Na koniec chcę Wam przypomnieć o jednej rzeczy. Nawet osoby, które obserwujemy na Instagramie i których zdjęcia nas zachwycają, nie pokazują wszystkich porażek. A zapewniam Was, one tam są, u każdego. Dlatego ja regularnie o nich wspominam, bo wiem, jak łatwo wpaść w pułapkę myślenia, że innym wszystko wychodzi. Niezależnie od tego, czy fotografujemy hobbystycznie, amatorsko, czy już tak aspirując do jakiegoś tam profesjonalizmu, zawsze pojawiają się przeszkody.
To nigdy nie jest tylko jazda z górki z wiatrem w plecy. Czasem trzeba się nieźle natrudzić, żeby w ogóle wyjść z domu z aparatem. Ale wydaje mi się, że warto, bo wszystko, co warto robić, wszystko, co naprawdę nas rozwija, musi być trudne, bo jeśli nie mamy wyzwań, jeśli nie ponosimy żadnych porażek, to też się nie uczymy niczego, a bez nauki nie ma postępu. Na koniec wspomnę Wam o czymś, nad czym pracuję już od dłuższego czasu i co może być świetną opcją dla tych z Was, którzy regularnie tu wpadają i proszą mnie o radę, albo na przykład na Instagramie. Przez ostatnie miesiące pomagałem naprawdę wielu osobom dobrać sprzęt, ogarnąć podstawy Lightrooma, czy lepiej poradzić sobie w terenie z fotografią ptaków. Ale wszystko to robiłem trochę z doskoku. dwadzieścia minut tu, trzydzieści minut tam i nagle mija cały dzień na odpisywanie. Widzę jednak, że to zainteresowanie z Waszej strony ciągle rośnie i że wiele pytań, które dostaję, wymaga głębszej analizy niż kilka wiadomości na Instagramie. Nie da się rzetelnie odpowiedzieć na złożony problem czy przeanalizować Waszych zdjęć w trzech zdaniach. Dlatego postanowiłem uruchomić regularne konsultacje online dla fotografów. Takie konsultacje online będzie można wykupić sobie na godzinę i wtedy usiądziemy razem, omówimy Wasze największe trudności, przeanalizuję Wasze zdjęcia, doradzę konkretne ustawienia, pomówimy sobie o sprzęcie, podpowiem, co poprawić, nad czym się skupić i jak iść dalej. I co ważne, każda sesja zaczyna się jeszcze przed rozmową. Najpierw analizuję Wasze zdjęcia i przygotowuję dla Was pakiet takich spersonalizowanych wskazówek, tak żeby rozmowa była naprawdę konkretna i żebyście wynieśli z niej jak najwięcej. O konsultację można pytać w wiadomości prywatnej na Instagramie, mailowo albo w opisie pod filmem, gdzie znajdziecie link do bardzo fajnej ankiety, którą przygotowałem i ta ankieta pozwoli mi wejść troszeczkę głębiej w Wasze obecne stadium zaawansowania i lepiej dzięki temu będę mógł poznać to, na jakim etapie jesteście i o czym będziemy rozmawiać przy ewentualnych konsultacjach, jeżeli się na nie zdecydujecie. Zerknijcie sobie w opis. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Hej!